Radio Września.
Gościniec Radia Września 93,7.
Przed mikrofonem Grzegorz Pabich, zapraszam na gościniec Radia Września. A naszym dzisiejszym gościem jest ratownik medyczny i instruktor pierwszej pomocy z organizacji Pomogę, bo mogę, Konrad Pierzchalski, który we wrześniu na terenie naszego miasta przeprowadził cykl szkoleń pierwszej pomocy. Te z kolei zostały zorganizowane dzięki zaangażowaniu Fundacji Region Razem. Witaj, Konradzie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Z przeprowadzonych wśród kierowców badań wynika, że tylko 16% z nich podjęłoby się przeprowadzenia akcji pierwszopomocowej na miejscu zdarzenia drogowego. Czy sytuacje, z którymi miałeś styczność, potwierdzają takie statystyki? No i jak to wygląda w rzeczywistości?
Tak, rzeczywiście tak jest, że Polska jest krajem, w którym dalej mamy duży opór przed udzielaniem pierwszej pomocy. Mocno obawiamy się szczególnie ze względu na konsekwencje prawne. Tymczasem 162 artykuł Kodeksu Karnego nas wyraźnie chroni. Natomiast z mojego doświadczenia jeszcze na polu walki z przeszłości, ponieważ teraz prowadzę już kursy pierwszej pomocy, nie pracuję już w pogotowiu ani w szpitalu, można było zaobserwować, że ludzie często boją się udzielać pierwszej pomocy, nic nie robią, a tymczasem każde działanie będzie lepsze niż brak działania, bo chociażby udrożnienie dróg oddechowych u osoby nieprzytomnej, nieoddychającej albo oddychającej w samochodzie może spowodować to, że ta osoba będzie mogła oddychać. Także każda pomoc będzie lepsza niż brak pomocy.
Jest szereg czynności, które należy wykonać na miejscu wypadku drogowego. Która z tych czynności jest najważniejsza? Od czego właśnie powinniśmy zacząć?
Zawsze powinniśmy zacząć od sprawdzenia bezpieczeństwa własnego. To jest absolutny fundament. My zawsze szkolimy na zasadzie najlepszy ratownik to żywy ratownik. Wpierw zabezpieczamy miejsce i zabezpieczamy siebie tak, by nie mnożyć poszkodowanych. To znaczy każdy rozsądny kierowca powinien mieć kamizelkę odblaskową i ta kamizelka dobrze by była za siedzeniem kierowcy, a nie w bagażniku, żebym ja mógł wysiąść z samochodu już ubrany w tę kamizelkę. Następnie wyciągnięcie trójkąta ostrzegawczego. Jeżeli postawiłem samochód za wypadkiem, to skręcam maksymalnie koła, tak by samochód, który ewentualnie uderzy w mój samochód, nie pojechał prosto, tylko by moje auto stanowiło swego rodzaju tarczę, bym ja dzięki temu się ochronił tym samochodem, by ono pojechało gdzieś tam w bok. Następnie sprawdzam, ile jest osób poszkodowanych i to jest wszystko pierwszy krok, czyli ogólne bezpieczeństwo własne. Kolejny drugi krok to ocena stanu poszkodowanych. Najprościej jak się da. Przytomny, nieprzytomny, oddycha, nie oddycha, nie sprawdzamy żadnego tętna w pierwszej pomocy. Nas interesuje tylko i wyłącznie oddech. I trzeci krok to właściwe wezwanie pomocy, czyli określenie, gdzie jesteśmy, jaka to miejscowość albo na jakiej drodze, ile osób jest poszkodowanych, co się stało i pamiętajmy o tym, by nigdy nie rozłączać się pierwszymi. To dyspozytor ma się z nami rozłączyć pierwszy.
Co myślisz o panującym powszechnie przekonaniu, że udzielając pierwszej pomocy Możemy zaszkodzić poszkodowanemu. Jakie czynności powinniśmy wykonać nawet wtedy, kiedy paraliżuje nas strach?
To jest tak, że trochę jest tych mitów w naszym kraju związanych z pierwszą pomocą. Jednym z nich jest właśnie to, że możemy zaszkodzić. Nie da się bardziej zaszkodzić. Możemy tylko brak działania, to znaczy brak umiejętności nie jest problemem, brak działania jest rzeczywistym problemem. I to jest tak, że jeżeli spojrzymy sobie na kontekst prawny, no to 162 artykuł Kodeksu Karnego stanowi wyraźnie o tym, że konieczne jest samo podjęcie działań, nawet bez względu na skuteczność tych działań. Nie ma też konsekwencji prawnych dla osoby niewykwalifikowanej medycznie, jeżeli zostanie wybrany niewłaściwy sposób niesienia pomocy. Tak samo nie będzie konsekwencji, jeżeli podczas ratowania ludzkiego życia dojdzie do uszczerbku na zdrowiu u tej osoby ratowanej. Konsekwencje w naszym kraju są w momencie, w którym my widzimy, że coś się dzieje i udajemy, że nie widzimy. Natomiast poza konsekwencjami prawnymi mamy też wtedy konsekwencje, myślę sobie, że moralne, no bo jednak jakkolwiek chcielibyśmy, żeby nas albo naszą rodzinę ktoś też próbował uratować, a nie by ludzie tylko stali, patrzyli albo, co jest jeszcze najnowszym trendem, nagrywali tylko dane zdarzenie. No nie tak będziemy budowali społeczeństwo obywatelskie.
Czy zmieniły się zasady udzielania pierwszej pomocy w dobie epidemii COVID-19? No jak zadbać w takim przypadku o swoje bezpieczeństwo?
Tak, jak najbardziej. Dobrze, że o to pytasz. Zmieniły się te zasady. Krok pierwszy pozostaje bez zmian, czyli bezpieczeństwo własne. Najlepszy ratownik to żywy ratownik. Krok drugi to znowu ocena przytomności. Następnie ocena oddechu i tutaj w dobie pandemii możemy odstąpić od udrożniania dróg oddechowych, czyli możemy nie odchylać głowy do tyłu. Następnie nie stosujemy słynnej naszej metody patrz, czuj, słuchaj, czyli nie pochylamy się nad człowiekiem i poprzez obserwację, czucie i wszystkie inne zmysły nie sprawdzamy tego oddechu, tylko my klęcząc nad tą osobą w odległości około do metra sprawdzamy, czy unosi się klatka piersiowa, czy unosi się brzuch, czy widzimy ten oddech. To są wytyczne podobne do normalnych wytycznych Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Oni właśnie w ten sposób zalecają sprawdzanie oddechu i następnie przystępujemy, jak zadzwonimy po pomoc, dzwonimy pod numer 999 lub 112 i następnie przystępujemy, jeżeli to jest osoba, która jest nieprzytomna i oddycha, to obracamy na bok, z tym, że normalnie obrócilibyśmy ją na bok bliżej siebie, tak obracamy ją od siebie. Natomiast jeżeli by ta osoba naszym zdaniem nie oddychała, albo byśmy mieli wątpliwości, czy oddycha, to wtedy przystępujemy do resuscytacji krążeniowo-oddechowej z tym, że tutaj uciskamy tylko i wyłącznie klatkę piersiową. Nie wykonujemy żadnych oddechów ratowniczych, nie ma 30 na 2, tylko uciskanie klatki piersiowej. Oddechy możemy dalej wykonywać u dzieci, one są też zalecane, bo dzieci zatrzymują się głównie oddechowo, dorośli jednak krążeniowo. Natomiast my będziemy uciskali klatkę piersiową do momentu, gdy zmieni nasz ratownik medyczny lub do momentu, gdy ta osoba zacznie odzyskiwać funkcje życiowe, czyli przytomność, pełen oddech, lub do momentu, gdy jesteśmy wyczerpani skrajnie i wtedy poprosimy inną, konkretną osobę o to, żeby nas zmieniła i robimy to na raz, dwa, trzy, czyli nie przerywamy uciskania, albo czwarta możliwość, gdy przestało być bezpiecznie.
Twoim zdaniem, czy i gdzie jest granica między bohaterstwem i chęcią niesienia pierwszej pomocy, a brawurą i bezmyślnością?
Och, to jest takie szerokie pytanie. Myślę sobie, że ta granica jest w naszym pierwszym kroku, to znaczy, jeżeli ja próbuję pomóc tonącej osobie samemu, nie posiadając umiejętności, by dobrze pływać i by to robić, no to zaczyna się bezmyślność. Jeżeli, no bo za chwileczkę mogę mnożyć poszkodowanych. My musimy pamiętać o tym w pierwszej pomocy przede wszystkim, by tych poszkodowanych nie mnożyć. By pamiętać o tym, że co się stało, to się nie odstanie i mamy odpowiedzialnie zadbać o to, żeby dalej ratownicy medyczni, strażacy, którzy przyjadą na miejsce zdarzenia albo przylecą, jeżeli będzie to śmigłowiec, mogli fachowo podjąć działania. Pierwsza pomoc jest przedmedyczna. Nie mamy mieć umiejętności medycznych, od tego jesteśmy my jako ratownicy medyczni. Natomiast no, ta granica jest płynna i ona gdzieś tam, najważniejsza jest profilaktyka, czyli jeżeli jestem nad wodą i się kąpię we wodzie, no to nie spożywam alkoholu. Tym bardziej jeżeli jesteśmy z dziećmi, no to jest też duży problem, że często rodzice są z dziećmi nad wodą i ten alkohol spożywają. Dalej, jeżeli jadę samochodem i mam ograniczenie do prędkości, nie wiem, 90 na godzinę, to się tego trzymam, bo jeżeli mi wyskoczy dziecko, no to jeszcze będę miał jakieś szanse, żeby uniknąć wypadku czy potrącenia. Więc najważniejsza będzie profilaktyka. My często o tym nie chcemy pamiętać. My w ogóle jako naród nie lubimy zasad, nie lubimy, jak się nam daje zasady.
Na koniec, gdybyś miał przytoczyć jedno zdanie, zasadę lub radę dla osoby, która udziela pierwszej pomocy, to jakby ono brzmiało?
Nie obawiaj się, że zaszkodzisz, ponieważ brak niewiedzy to nie problem. Brak działania to rzeczywiście problem.
Czas naszej audycji niestety dobiega końca. Przypomnę, naszym gościem był ratownik medyczny i instruktor pierwszej pomocy z organizacji Pomogę, bo mogę, Konrad Pierzchalski, który dzięki zaangażowaniu Fundacji Region Razem przeprowadził we wrześniu cykl szkoleń pierwszej pomocy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, do usłyszenia.
Gościniec Radia Września 93,7. 93,7. Radio Września. Najlepsze polokalne.